I witajcie, witajcie, ktokolwiek wszedł na poboczny kanał, tutaj Ropek, kanał Ropek Play. I słuchajcie, tutaj znalazłem stary opis, którego nigdy nie zmieniłem. Tak szczerze stworzyłem ten kanał tylko po to, by móc wrócić do grania w gry i przyzwyczaić się do nagrywania. Dokładnie, ten kanał miał powstać 4 lata temu, a raczej 2 lata temu. Miał być alternatywą dla kanału Ropek. Ostatecznie, nie mając dobrego internetu, nigdy w życiu nie miałem zajebistego internetu jak teraz, to nigdy nie mogłem utworzyć takiego kanału, gdzie mógłbym w minutę wrzucać jakikolwiek film. I nareszcie to się udało. Więc ten kanał jest prowadzony czysto przeze mnie. I będą się tu pojawiać różne gry. Prawdopodobnie, jeżeli, nie wiem, będzie mi się bardzo chciało, rozbuduję trochę ten kanał pod dosłownie gameplayowanie, coś w stylu, nie wiem, TVN gry, coś w tym stylu, że też będę może robił jakieś viewsy o grach i w ogóle. Na chwilę obecną to prowadzę zwyczajne serie, także można powiedzieć unboxingi czasami. Zrobiłem na przykład unboxing The Path edycję specjalną. Oraz słuchajcie, prowadzimy sobie serię Corpse Party i to będzie cała seria. Na chwilę obecną mam zastój, bo w sumie jestem leniwy, żeby <laughs> zagrać do Corpse Party. Ale dzisiaj prawdopodobnie siądę do tego i dogram chapter, słuchajcie, trzeci, jak się nie mylę, z Kizamim. Ale ogólnie tak naprawdę ten kanał powstał, bo szczerze chciałem bardzo też kanał Ropek, żeby tak został prowadzony. Tylko te filmy też miały właśnie po tyle wyświetleń. I najczęściej jak z kimś miałem dramę, to ta osoba brała pod lupę moje filmy zamiast moje komentarze. I to mnie zawsze wkurwiało w takich osobach, bo za przeproszeniem, no kurwa, typ ma dosłownie mnie wyciągnięcie ręki. Mógł po prostu, ej, słuchajcie, ten Ropek mnie obraża w komentarzach i w ogóle, że coś tam robię, coś tam, coś tam, podaję moje komentarze i wystarczy tyle. A te chłopy zawsze przegrywały ze mną jakieś dramy na YouTubie i się poddawały i usuwały kanał albo blokowały filmy, bo zobaczcie, on ma tutaj 1, 4, 7, 10, 100 wyświetleń, <laughs> haha. I tak tutaj cytuję pewnego twórcę, bo za każdym razem, jak nie mam jakiejś dramy, to słuchajcie, zawsze się to pojawiało. Czy to spina z kimś, czy w ogóle to ten chłop już zobaczmy twój kanał, <laughs> hehe, główna, hehe, 10, 4, 10 wyświetleń. Nie, ja mogę to dokładnie symulować. Tak, wrzuciłem tutaj Corpse Party, bo bardzo chciałem, żeby się wyświetlało. Chłop, kurde, co mi robił dramy i witam serdecznie, tu jakiś randomowy streamer, który po miesiącu i tak zamknie kanał. No zobaczcie, Ropek ma tutaj ile wyświetleń? 69, 43, 68, 72, a ja mam po 300, bo robię clickbaity i w ogóle. I wrzucam Freeza na miniaturę. No przepraszam, ale tak zwykle było. I wiecie, chłopy te zawsze pomijały te po 1200. Nie ukrywam, że kanał Ropek jest lekko wypalonym pomysłem. I na chwilę obecną jedynie co robię bardzo powoli, to jest Underpants Genocide Ending, jestem fanem tego. Sam siebie fanuję i też znajomy mnie podpytuje: ej Ropek, ale czy ty na pewno jeszcze robisz ten Underpants i ty nie zrezygnowałeś z tego? No to od razu odpowiadam, że nie.
No i byłoby to, słuchajcie, na tyle. Oczywiście niedługo pojawi się więcej gier, nowszych gier, innych gier, bo nie chcę zatrzymać się, słuchajcie, tylko na Don't Starve i Corpse Party. Będę niedługo wrzucał tytuły z tego roku. I mam na myśli niedługo 12 minut, czy też może pociśniemy jakąś dłuższą grę. Kurde, jest tyle zajebistych gierek, że chyba będę wrzucał po trzy filmy dziennie, jak będę miał czas sobie taką pograć. No to tyle, dziękuję za oglądanie. Zapraszam na Don't Starve'a na chwilę obecną i na Corpse Party. Niestety też z informacji GTA Definitive Edition, jak domyślacie się, zrezygnowałem, a Beholder w czasie niedługo dojdzie. Więc to tyle. Wello!